Hi, Barbie!
Hi, Ken.
Moja laleczka.
Kiedy tak do mnie mówisz, czuję się taka plastikowa.
Bo jesteś wykonana z 90% z plastiku zalegającego na dnie oceanów. I to jest w tobie piękne. O.
Co tu tak ładnie pachnie?
Nie wiem. Zamówiłem. Siadaj. Przecież wiesz, jak ciężko gotuje się na plastikowej kuchni. Ha. Jemy?
Aha.
Pychota. I w ogóle się od tego nie tyje. Jak widać.
Chyba jestem pełna.
Zatańczymy? A może pójdziemy na całość?
Ken, przecież wiesz, ja nie mogę.
Tak?
Ja nie mam...
Ha! Cholerna poprawność polityczna. Ale i tak, moja laleczko, nigdy nie zamieniłbym cię na tanią podróbkę z Chin. Bo się kocham.
Ken, ja też siebie kocham.
Fajnie, kochamy się.